Widzę tylko kappę na czacie, wiesz?
No,
O, chyba się uruchomiłem w końcu z tym streamem swoim.
O.
jest coś takiego, że ten API YouTube'owe do czatu, generalnie do live streamów jest bardzo słabe. Zwłaszcza z tym czatem. Ten czat to nie jest... Ksagrot napisał dobry wieczór. Dobry wieczór, Ksagrot.
Yo!
Hello!
No, ten czat to generalnie jest bardzo słaby, bo jak na Twitchu to korzysta z IRCA i to działa w obie strony szybko, fajnie, to na YouTubie to on generalnie co 3 sekundy odpytuje się, czy są jakieś wiadomości na czacie.
Mhm.
Więc jak ktoś napisze coś na czacie, to minimum za 3 sekundy dopiero może się pojawić u kogoś innego.
Są wiadomości? Są wiadomości. A może już są wiadomości? Coś cicho.
No, takie odpytywanie jest właśnie.
Przemo u ciebie.
U mnie coś chyba słabo ten stream idzie, nie wiem czy idzie.
Coś cicho na tym czacie.
O, czyli my na Discordu jesteśmy cicho, tak? Chcesz po polsku czy po angliszu?
Nie.
Czy Brazilian Portuguese?
Może być English.
Chcesz mrówkolewa czy Antliona?
Antliona chcę. Mrówkolewy są brzydkie i śmierdzące.
Ale mrówkolew to gdzieś już to słyszałem.
No to w Terrarii jest.
Ale wcześniej gdzieś już to chyba istnieje takie zwierzę.
To taki robal taki.
Heman napisał Derp Night, a jeszcze nie ma nocy.
Tak.
<laughs>
No już się zbliża.
Gdzieś na ziemi jest już noc.
To prawda, zawsze gdzieś jest noc.
A, miałem ustawić adres tego serwera.
No dobrze, to my mamy już terrarię odpaloną i zwierzę jest gotowe do akcji.
Tak, nie wiem, jak coś w to się gra. Ojejku, coś zrobiłam. To nie ja.
Nie przejmuj się, nie dłub bardziej, nie dłub, bo to nie jest brud, tylko to złazi po prostu to pokrycie.
Aha, aha.
Im bardziej będzie skrobać, tym bardziej się to powiększy.
Przepraszam.
Nie szkodzi. Na przykład tutaj widzisz? Tu jest bardziej zdrapane.
Mhm. To się kiedyś lepiło.
O, Rafał łączy się, łączy i coś się nie może połączyć.
Tak, ale przestało na szczęście. A jeszcze kiedyś było takie ładne i takie zajebiste.
Z serwerem? Bo może nie odpaliłem. <laughs>
<laughs> Tak, to może być poważny problem.
A jak mam do was dołączyć?
Chwila, bo jeszcze muszę serwer odpalić. Na jakim świecie gramy? Mały, średni czy duży? Na małym chyba.
Duży.
Co?
Albo na średnim będzie opcja po środku.
Ja właśnie chciałem wam proponować może średni, może mały, żeby tak jakoś szybciej tam się działo, ale co ja tam się znam?
Po co się ograniczać?
Ja się nie znam na Terrarii.
Po co się ograniczać?
Ja bym proponował nie większy niż średni.
No dobra.
Wziąłem średni.
No to średni brzmi jak kompromis.
Okej.
O, Google
Nie.
Bo czasami trzeba różne biomy znajdować na mapie, czy ten dungeon, czy ten biom.
Chrome przestał działać.
Czemu dungeon?
Bo tam są fajne rzeczy w dungeonie.
Dungeon.
Generalnie on jest tylko w jednym miejscu w mapie, o ile się nie mylę.
Dungeon. Nie dungeon.
Popraw mnie, Rafał, jeżeli się mylę.
Kurde.
Że co jest na jednej mapie?
Gramarnazja atakuje.
Dungeon.
Krew z uszu.
Znaczy po jednej stronie mapy, tak? Czy o coś innego chodzi?
Dungeon.
Nie, to już w jednym miejscu generalnie jest, tak?
Ała.
No, tak.
No i generalnie im większa mapa, tym trudniej go będzie znaleźć.
Nie, on zawsze jest albo gdzieś bardzo blisko lewej strony mapy, albo blisko prawej.
Derp, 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 derp.
Okej, no to w takim razie dobrze się wyszło.
Tylko chodzi o to, że jest więcej dochodzenia.
Będzie ktoś mogła
Czy ktoś może wejść na mój stream i zobaczyć, czy się odtwarza, bo ja nie mogę.
Tak, mamy oba streamy włączone i generalnie działa.
Aha, dobra, bo coś mi na drugim laptopie nie chce działać podgląd streama.
Okej. Nice.
Generalnie działa wszystko.
Dobra, to co chcemy mieć? Fioletowe czy czerwone? Co bardziej, co wolicie?
Ale co?
Fioletowe czy czerwone?
Ja głosuję na fioletowe, ale nie mam pojęcia, o co chodzi.
Ale nie wiem, o co chodzi.
To ja też.
Fioletowe?
Fioletowe, bo zergowie są fioletowi.
To będziemy mieli corrupt.
Ksagrot pyta się, będzie coś później innego niż Terraria? No nie wiem, zobaczymy.
Ale co fioletowe?
Raczej nie planuję na razie.
Bo chcę od siebie polajkować.
Daj spokój.
No, na, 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 na. No masz, no masz. Na komórce mam.
Nie pozwala polskich znaków w nazwie świata. Dobra, już powinien pozwalać chyba połączyć się.
Już jest spolszczenie do Terrarii. A tak, rzeczywiście, zapomniałem. Poczekajcie chwilkę, odpalę sobie.
A co jest?
Polską wersję przynajmniej sobie włącz.
Spolszczenie do Terrarii.
Aha.
To powinno być w ustawieniach Steama, tak?
Nie, w ustawieniach chyba w grze po prostu.
Jak się odpalało Terrarię, to pytało.
A, tak?
Tak. W ustawienia i tam powinien chyba być język. Chyba tam zmieniałem, bo nie przypominam sobie, żebym zmieniał w ustawieniach Steama takie rzeczy.
Derp, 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 derp.
Okej. Dobra, to zaraz ogarnę. Settings, language. O, jest polski. Okej, dobra. Dzięki, Herman, za przypomnienie.
No, bo musisz patrzeć na przykład blok brudu zbierasz, a nie dirt.
<laughs>
Blok brudu.
O kurna. Naprawdę blok brudu.
Chyba tak. <laughs> Na pewno dirt to brud w tym
God damn it.
Tak, w Minecrafcie jest coś
tłumaczeniu.
Tłumaczenie bardzo.
takiego, że można ustawić język piracki i wtedy zamiast dirt jest filth.
Arr.
<laughs>
Czyli zamiast brud to syf, no. <laughs>
Ale kapitan Jack Sparrow mówił I've got a jar of dirt, a nie.
To prawda, ale piracki Minecraft może nie jest karaibski, tylko jest na przykład bardziej wikiński, no kto wie. Albo brytyjsko-piracki.
Jak mam dołączyć?
Musisz wziąć w multiplayer, nie wiem, jak jest po angielsku już, bo już się oduczyłem angielskiego.
Co?
A już stoi serwer?
Jeszcze nie.
No to...
Już powinien zaraz stać na porcie 7777, bo się podłączyłem LAN-em.
Czyli 7.
Multiplayer, a później co?
A robimy join via Steam czy join via IP?
Via IP. Ja podałem na Discordzie
Dobra.
Nie wiem.
IP.
Ja tam masz u góry.
Okej.
Via IP.
Powinien być widoczny dla was na General na tym kanale punio7.
Czy ty napisałeś to na Discordu?
Kamień, zamieniasz się w kamień.
Słucham?
Czy ty to na Discordu napisałeś?
Tak, a mogę powtórzyć.
Tak.
A, jest, faktycznie.
A gdzie jest? A to.
Tutaj, to jest IP, to weź new w takim razie.
A jestem zamieniony w kamień.
Bo musisz się zarejestrować, bo są...
A co? A.
Musisz sobie postać zrobić, możesz zrandomizować albo możesz...
Musisz się zarejestrować, bo
Tak? To jak się zrobi?
To tylko się kolor wybiera?
są postacie po stronie serwera, żeby zapisywał twój progres na serwerze.
Nie wiem.
To jak to zrobić?
Slash register i hasło. <laughs> Tylko podaj takie, żeby stream nie widział.
Ale jak slash? To trzeba jakiś...
Enter, żeby otworzyć czat, wpisujesz slash i piszesz.
Aha.
Tak, nie widzę.
Powinieneś widzieć message of the day.
Aha. No już się zarejestrowałem. I teraz login?
Pewnie tak, jeżeli cię nie odkamieniło, to tak.
Serwer. O.
Okej.
O matko, tu się tylko kolory zmienia, tak?
Hello.
Tak, no to jest trochę tak jak w tym, w Stardew Valley. Tam mamy
A.
Zabiorę wszystkie grzyby.
parę fryzur i kolory ubrań też.
Teraz pytanie, czy można kopać?
A czemu miałoby się nie dać kopać? To chyba podstawowy element Terrarii, nie?
Bo wcześniej był włączony spawn protection i się nie dało kopać.
Herman. Wszyscy będą wiedzieli teraz moje hasło.
A jakie masz? Bo ja nie widziałem.
Nie wiem, Herman pisze, że jakieś dupne mam hasło.
Będzie powtórka na YouTubie, żebym mógł sobie zobaczyć?
Pewnie będzie.
Tak, tak. Teraz wszyscy już wiedzą.
A, jakbyś była taka miła i zwinęła Discorda, żebyśmy widzieli tam te czaty, by było bardzo spoczko.
Tak, już.
No już jest.
Muszę sobie trochę poprzestawiać dźwięki, bo słabo was słyszę, a za dobrze słyszę grę.
Style, co to jest style? A.
Masz szatę magiczną, albo jakiś taki paszczyk w stylu Eda. Widziałaś?
Edo.
Postawiłem stół warsztatowy.
O, jestem Edo.
Tylko nie zabijać królików.
Jaki?
No to jest dobrze.
Pan, gonna die, die.
Obczaiłeś jakąś komendę na Sleja?
Nie, ale mogę zrobić... Znaczy nie wiem,
Create.
A.
zobaczymy, czy mogę zrobić.
Mail.
Nie mogę, bo nie mam super admina.
Softcore create.
Chyba że z konsoli serwera.
Damn.
Kotono tried to execute.
To nazwij sobie, nie wiem, Neverland czy coś. <clears throat>
Dostałeś.
Zrobiłem ścianę, ale gdzieś mi zniknęła. Nie wiem gdzie.
Submit.
Okej.
I co teraz?
I co, widziałeś efekt? Czy nie zwróciłeś uwagi?
No, fajerwerki były.
Widziałem, widziałem.
Ale jak ja mam dołączyć?
No dobrze, jest zrobiona postać, tak. I co teraz?
Login?
Na zieloną strzałkę przy postaci.
A nie.
A,
Takie play.
Tu?
tak, dobra.
Mhm.
Enter server.
I teraz wklejasz to IP. No, chyba je kopiowałaś, to weź Ctrl V.
Tu muszę...
Nie wiem, czy zadziała Ctrl
Nie kopiowałam.
Kopiowałaś? To Discord to jest to.
V w grze.
Da się tak tutaj wkleić? O, da się.
Powinno się dać.
Jej!
To jeszcze tylko Discord jakbyś mogła i będzie spoko.
Jej. Accept. O Jezu, co ja zrobiłam?
<clears throat> Nie wiem, co zrobię, bo patrzyłem komórkę.
Bez portu może trzeba wkleić.
No, server port?
Enter wystarczy wcisnąć, bo jest domyślny.
Nasz guide nazywa się Jeffrey.
Tak, tylko że zdążyłam usunąć. Oczywiście. Accept.
Widzieliście?
Podajcie mi server port.
To weź back.
No, brałam już
Enter
Tam jest,
back.
wciśnij.
tam jest. To jest
Enter
7, 7,
po
wciśnij.
7, 7.
dwukropku.
Pusty zostaw.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Także weź usuń to po dwukropku razem z dwukropkiem. I teraz accept.
Mhm.
I weź port 7777. I accept. No i będzie git.
Punio, czy masz w opisie adres IP do dołączenia?
Ciekawe, czy jakby wpisać IP, zostawić port pusty razem
Czy nie zapraszasz widzów do gry?
Jeżeli ktoś chce dołączyć, to niech da znać na czacie. Podamy IP i będzie można razem grać.
A tam są już trzy ludziki. Czemu tam są trzy ludziki?
bo jeszcze jest guide chyba.
Bo jeden to Rafał, jeden to ja, jeden to NCP.
A co on robi?
On chodzi sobie i będzie strzelał do innych, jak coś nas będzie atakować.
A jesteśmy na tym samym serwerze, bo ja jej nie widzę.
Ja dopiero łączę się.
No i jeszcze jest connecting.
Aha.
Aha. On patrzy pewnie na nasz stream.
Tak.
Tak.
A. A.
I na początku gry jest jeden NCEP.
Aha.
On nazywa się, on jest...
Uważaj, królik idzie!
<laughs>
Bam, bam, gonna die, die!
Prawie go zabiłem. O nie, guide zabija slajma.
Dostał siekierą przez głowę.
A nie, slajma można zabijać.
Ale będę zabijać króliki.
Nie można. Za to idą bany.
Można. <laughs>
Zagrot nie ma Terrarii niestety. No cóż.
Autobany za to lecą.
<laughs> Jest coś takiego jak autoban?
Znaczy jest, można ustawić tak, żeby dawał bana albo kika przy śmierci.
To w Niemczech.
Aha.
Autobahn jest w Niemczech.
No jest. Taki szybki.
Ho, ho, ho. So funny. Czemu mi się to tak długo łączy?
Może zły adres jest.
No raczej zły adres jest, skoro ci się długo łączy. Mi się natychmiast łączyło.
A może nie jest w UPC? <laughs> Ale to powinien być publiczny adres, a nie publiczny adres w UPC.
Oblada. 8, 9.
O, żabę zabiłem.
Żabę można. Żaba to jest bait.
Nie, no jest taki sam adres, co mi podaliście i...
Bez dwukropka?
No.
Czy z?
No, IP było wpisywane osobno, a później port osobno.
Aha.
I teraz jest connecting to. Weź rozwiń Discorda i porównaj, czy to jest to samo.
No, porównałam przed chwilą.
Aha.
To sprawdź, czy może spacji nie ma. A spróbuj skopiować, bo on powinien Ctrl V powinien przyjąć.
Cancel.
To było kopiowane, Przemku, to było.
Multiplayer.
Moi widzowie są za leniwi, żeby dołączyć. <laughs>
1, 3, 3, 2.
Well.
Dupa blada.
O, lina, fajnie.
Ile słoików?
Dobra. Accept.
Nic nie zostanie.
Accept.
Może życie jakieś.
O!
Teraz łącznie kilka
O, jest.
Halo.
VIP-ów.
To teraz jesteś...
A czemu ja jestem w kamieniu?
Bo teraz
Bo musisz się
Jak to się...
musisz się zarejestrować.
zarejestrować. Wciśnij
<laughs>
Co?
Enter i otwierasz czat.
Aha.
Teraz wpisujesz ukośnik register, żeby zarejestrować się.
No.
Ukośnik register i hasło. Jakieś tam fałszywe hasło.
Jakie hasło?
Nie takie, co zawsze używasz.
Aha.
Bo nie wiem, czy mogę je widzieć, czy nie. Taki jestem admin, że nie wiem.
Już.
No to teraz chyba ukośnik login i to hasło i powinnaś móc się ruszać.
Ksaglot, nie, gramy kompletnie bez modów na czystej Terrarii.
I co? I dalej nie mogę
Też
Teraz
się.
nie jestem pewny, jak to po stronie serwera.
ukośnik login i hasło. Login.
TShock pozwala na jakieś komendy, ale nie będziemy korzystać z komend, więc to jest prawie czyste, poza tym, że mamy postacie po stronie serwera.
Hej!
A to jest jakiś customowy serwer, tak?
Tak, nieoficjalny.
To co?
O, mam jakiś dagger.
Aha.
Ale idź.
Ale on nie ma żadnych jakichś zmodyfikowanych rzeczy.
Tak.
Tam. Ban ban. Ban by
Idę patrzeć, jak króliki giną. Mają nie umierać. Chyba umarł.
Czemu się tak rozplaszczył?
Bo go zrobiłaś.
Au! To jest.
Co się rozpłaszczył?
Podniosłeś rzeczy, które tam leżały, jakiś Cooper.
Królik.
A gdzie wy poszliście?
Kupa.
Poszliśmy w lewo, ja już idę do ciebie.
A jak mogę drzewo zbić?
Przywitać się.
Pewnie musisz mieć siekierę, no pod trójką masz siekierę, gdzieś tam u
Musisz wyjąć siekierę.
Tak, naciskasz trójkę i klikasz na drzewo.
góry są.
Daj!
Przytrzymaj, nie musisz klikać. I zostawiłaś pniak.
Aha, nie muszę spamować, okej.
A tutaj są
Zostawiłaś pniak.
No może ha.
góry. A za...
Jeszcze jest coś takiego, że jak wciśniesz shift i klikniesz na jakiś obiekt, na przykład drzewo, to od razu wybiera ci twoje narzędzie odpowiednie.
Aha. Ale ja chcę teraz jedynkę mieć.
Czyli można, nie trzeba wybierać z paska siekiery, nie, w ogóle nie trzeba trzymać siekiery na pasku.
Ale głupio się spacją skacze.
A to można przestawić. Gdzieś.
Słucham?
To gdzieś można przestawić na pewno. Ale w Minecrafcie też się skacze
Ta woda na pustyni. Tak, dziwna jakaś.
Ja chcę to przestawić.
Jakieś
No to przestaw escape.
Co jest dziwne na pustyni?
błoto.
I co teraz?
O, settings na pewno.
Tak, bo to jakaś woda była na pustyni, ja się przekopałem, ona spłynęła, takie błoto było.
No pewnie będzie controls, no. I teraz nie.
Nyga Cox.
A jakby co, to jeszcze jest ten kontroler, mam w szufladzie podłączony kontroler, jak chcesz.
Pisze yo nyga. Hi nyga.
A up to jest W. Aha, okej, to nie chcę. Nie wiem, co to znaczy.
Up to jest używane na przykład do wspinania się po pnączach.
Czemu to mi się... Okej. Tak.
Znaczy po linach, po pnączach nie można, po linach.
No właśnie.
Czy Nyga Cox to nie był czasem na naszym Sylwestrze?
No life'owym?
Nie pamiętam.
Ała, ugryzło mnie.
Nikt cię nie broni.
Ale dostałam serduszko. Ale ja chcę teraz to zamknąć. Te rzeczy. Aha, okej.
Znalazłem jakąś miksturę czasoprzestrzeni.
Mikstura tunelu czasoprzestrzennego.
Tak.
Okay.
Też to znalazłem w liczbie 2.
O nie, utonęłam.
To up albo up, W może będzie płynąć do góry.
O, mam bumerang.
Nie.
Nie, trzeba spacją, czy znaczy trzeba skakać.
Trzeba wyskoczyć. O nie! Jak tu się pływa?
Trzeba skakać. Znaczy nie da się pływać.
Uff, wyszłam, okej.
Trzeba mieć odpowiednie rzeczy, żeby móc pływać.
Żyję. A skąd się bierze te pochodnie?
Ja znalazłem, ale mogę się podzielić kilkoma.
Trzeba zabijać...
Ze słoików są. Jak to wyrzucić?
Znaczy, generalnie pochodnie można zabijać slajmy i potem ze slajmów i drewna można robić pochodnie.
A, tak, można robić.
Niga Cox pisze, że był u nas na Sylwestrze i też chyba był jak graliśmy w Borderlands 2. A to już tylko z Rafałem.
O, mam magię.
Czym ty strzelasz? Co to za czarna magia?
Mogę ci dać bumerang, to możesz bumerangiem strzelać. A ja będę magiem.
Bliem. O, on się nie kończy. A co jak zejdziemy w dół?
Nie, nie kończy się. To nie wyjdziemy pewnie stamtąd.
Zginę?
Jak zbyt wysoka skoczysz, to tak.
Ui! Skoczyłam.
Gdzie żeście zeszli?
Poszliśmy w prawą stronę. Zaraz ci spuszczę linę.
Ale ta gra jest toporna, ja pierdzielę.
Niech tylko znajdę, gdzie się mam w ekwipunku.
A czy ja stąd teraz jakoś wyjdę?
Chodź po linie. Wciśnij do góry na linę. Nie wiem, co tam masz ustawione na do góry. Spuściłem ci tutaj linę, powinnaś móc wejść. Widzisz linę?
No, mniej więcej.
To trzymaj do góry.
Ale nie. Oj, coś mnie ugryzło.
Idźcie do domu.
To coś zeszło na dół. No właśnie, chodź, bo zombie idą.
Sagrot?
Ojej! Udało mi się.
Muszę więcej lin.
Mam złe doświadczenia z Icewind Dale na multi. Za każdym razem jak próbowałem grać, to zawsze coś się psuło.
Chodź, bo zombiaki tu idą.
Kiedyś na jakimś forum zebraliśmy sobie grupkę ludzi, którzy chcieli pograć w Icewind Dale'a i potem próbowaliśmy się połączyć, co chwilę kogoś się rozłączało, część ludzi nie mogła się połączyć i tak dalej.
Halo?
Więc <laughs> mam złe wspomnienia. Gdzie żeście zeszli? A, tam.
Jesteśmy po prawej stronie.
Nie boicie się zombie, że was zjedzą?
No właśnie, o, wskoczyłaś tu, jak ty to zrobiłaś?
Już.
Ja tu linę ci postawiłem, a ty wskoczyłaś sobie po prostu.
Przytrzymałam dłużej.
Co się stało?
Ale tutaj będziemy musieli linę spuścić.
I skoczyłam.
Uwaga na zombie.
To jest zombie?
A nie, to ty byłeś.
Tak. Czekaj, ja mam linę wyjętą.
<laughs> Już podpiąłem linę.
O, fajnie, okej.
Słabo ją widać w wodzie.
Jej, wyszłam. A nie, nie wyszłam. Mhm. O Jezu, zombie.
Niosę światło.
Ojejku, jak one warczą.
Mam granaty.
Pochwalę się na czacie. Generalnie mamy coś takiego jak emotkowe emotki z Twitchów, więc jak napiszę się na czacie jakąś emotkę z Twitcha, to ona wyświetli się na pewno u mnie na nagraniu. Jeżeli wy chcecie ją też, żeby wam się wyświetlała, to Mugox zrobił takie rozszerzenie do Chroma, które to wyświetla na czacie.
Nie postawiłeś krzesła w domu, ani światła i teraz Gajd się nie chce wprowadzić.
<laughs> Nie miałem pochodni.
Właź.
Króliczek!
Dobra, niech królik włazi.
<laughs>
Bam, bam, gonna die, die. A czy one się na mnie przebiją przez drzwi? A czemu ten koleś stoi na zewnątrz?
Nie, nie.
A nie wiem, czy mamy pozwolenia. Znaczy, pojawiło mi się, że nie mam pozwolenia, żeby go wprowadzić do tego domu, więc będę musiał coś w serwerze zmienić.
Backstop, bam.
Ej!
Ups. <laughs> Niechcący.
<laughs> Biedny królik.
<laughs> Dobra, zrobię obiad. Blem, blem, blem.
Z królika nie można.
Szkoda. O, jego ciało zniknęło.
Zablokujcie drzwi drewnem.
Już mi to ktoś podpowiadał wczoraj i to działa.
Tak.
To trzeba otworzyć drzwi na zewnątrz i postawić blok.
A jak ja mam...
Nie można postawić w środku, jak widziałeś tego nagranie ze streama.
Tak Mugox postawił w środku drewno, to i tak się dostały zombie.
Ale na zewnątrz jak się postawi, to nie mogą wejść.
A może jak postawimy dwa bloki, to się nie wejdą, co?
A jak się blokuje drzwi drewnem?
Nie wejdą, ale nie będziemy mogli ich zaatakować. Chyba że z magii.
A skąd wy macie magię?
Okej, skasuję ten jeden blok, uwaga. Może będzie okej.
O, poszli sobie, to trzeba teraz postawić na zewnątrz.
Ups. Coś chyba zepsułam.
Ja nie mogę przejść. Może miałeś u siebie za wysoki ten.
Ale z drugiej strony mogą, bo jest inaczej, inne rozstawienie.
Aha. Okej.
O, zepsułam.
Oj, już nie wrócę.
<laughs>
<laughs> Właśnie tak to wyglądało wtedy. O nie.
A, shit! <laughs> Ja też wszedłem.
<laughs>
A! Fajnie, zdrowie dla mnie.
Magia dla mnie.
Akwizytorów nie przyjmujemy. Rafał, wchodź.
Nie, spalę ich. To przyjaciele. O nie, mana mi się skończyła.
Blokuj, zablokuj.
Trzeba jeszcze z drugiej strony postawić. Albo można tak zrobić.
Trzeba uważać, żeby nie wyjść. Czy ten slime na głowie zombie jakoś go wzmacnia?
Chyba nie.
Trzema blokami wtedy odejdą szybciej. A, Ksagrot pisze, że jeżeli chce się ich wygonić, to po prostu stawia się ścianę z trzech bloków i wtedy sobie odchodzą.
Ha, zabiłam.
Patrzcie, jak Guide dzielnie się broni. Mimo że nazywa się Jeffrey, to jednak dobrze się broni.
O nie, znowu wyszedłem.
Mhm.
Get in!
Spalę go. O nie.
To jest fajna współpraca, że jak się bije potworów.
Przydałby się lepszy miecz. O, soczewka.
Twój pierwszy raz w Terrarii? Nie, troszkę już grałem w Terrarię, ale to było dawno temu, jak widać. <laughs> O, dej, wyszedłem.
O matko, zombie idzie.
Ochronimy cię. A to ten twardszy. Z czachą. Spell w ogóle nie ma knockbacka. Nie ma... No.
Gwiazda, gwiazda! O, Rafał wygrał.
A co te gwiazdki robią?
Odnawiają manę jak się je zje, a jak się połączy 3, to zwiększają maksymalnie.
Aha. Króliczek chciał zjeść gwiazdkę, a ty mu zabrałeś.
Guide zabił królika.
Co musimy mieć, żeby nowe NPC się do nas wprowadzały, na przykład merchant i tak dalej?
Merchant potrzebuje chyba 50 srebra, ale nie wiem, czy nie na gracza. Czyli ktoś musi mieć złoty 50. On może nie.
No ja mam 7 srebra póki co.
Ja mam 61. Nie wiem skąd, ale mam. Więc może się wprowadzić. Żeby się Nurse
A ja mam żołędzia.
wprowadziła, to trzeba jakieś ten... Co trzeba? Trzeba zwiększyć maksymalne zdrowie, tak.
Chyba zdrowie mieć?
O nie, umieram. Żyję.
Don't die.
Spoko, nie gramy na hardkorze.
Tak, to też wiem, że dla każdego NPC trzeba zbudować pokój dla niego, żeby się wprowadził.
No ale niektórzy mają jeszcze jakieś dodatkowe warunki wprowadzania się.
Mhm.
Fajny ten spell tak na początku, bo ma podpalenie.
Nie.
Tylko właśnie ten brak odrzucenia, nie, brak odrzutu, o.
To może wiecie, co ja tu zrobię?
Słabo działa.
Może wyrównam teren. Tutaj sobie powoli zaczniemy budować następne piętra naszej bazy.
Spoko.
A tu da się łóżko zbudować, żeby przespać noc, tak jak w Minecraftu?
Nie można przespać nocy.
Nie.
Bo jest sens. Sen jest dla słabych.
<laughs>
Ogólnie.
W nocy można kopać.
O nie, nie mogę stąd wyjść do domu. Bez sensu.
No tutaj z prawej strony wejdź.
Bo tak zrobiliśmy. Żeby zombiaki nie wchodziły i żebyśmy mogli je bić.
Aha, no tak, bo tam jest to drewno.
O właśnie, mogę skrzynki postawić.
Było coś?
A jak się nazywa nasz guardian?
Guide.
Jeffrey. Wyobrażasz sobie?
Postawię na dachu, może nikt nie ukradnie.
Mamy Jeffreya.
A skąd wiesz, że Jeffrey?
Jak najedziesz na niego, to się
Bo najechać na
A
wyświetli jego.
niego myszką trzeba.
no tak. You son of a bitch.
Jeszcze gwiazdkę jakoś. O, tu spadła. <laughs> Dzięki.
Czy dało się budować jakieś drabiny?
O.
Drabiny, liny. Albo platformy takie drewniane do przechodzenia.
Tylko... Okej.
O coś takiego.
To zrobię...
To można z ręki robić.
Okej.
I chyba to też jako dach służy, więc liczy się jako dach, więc ewentualnie można z czegoś takiego robić ten domki, ale nie jestem pewien. Bo niby potwory mogą przez to przechodzić, ja to... Raczej NPC nie lubią, jak wchodzą.
Mhm. Łóżko daje tylko checkpoint, czyli jak umrzesz, to pojawisz się przy nim, jak w Minecrafcie.
No.
Albo lustro tam prowadzi magiczne, czy tam mówię mikstura
No to fajnie. Daj!
Tak, tak.
powrotu. O, druga soczewka, mogę sobie zrobić okulary.
Nie ślepota.
Tada!
Co ci daje okulary?
I po co ci te okulary?
Dają jeden obrony.
Świetnie.
Wow, super! Nie no, teraz to jesteś po prostu taki pancerny, że...
A poza tym świetnie w nich wyglądam.
<laughs> Plus 5 do stylu.
Lepsze są ciemne okulary. Co się stało? A, zapisał się świat.
Saving the world. Myślałem, że już coś ścigniemy.
Ja też myślałem, że coś się zespawnowało.
A gdzie mogę odłożyć drewno, które mam?
Na przykład w tych skrzynkach na górze.
Aha.
Klikasz prawym przyciskiem, żeby otworzyć i możesz włożyć.
Mhm.
Tylko nie są zabezpieczone, więc wszyscy będą mogli z nich korzystać i na przykład ja mogę wziąć coś z nich.
A tu...
Tylko nie mogę, dopóki ty ją otwierasz, nie mogę ja otworzyć skrzynki. A w sumie mikstury mogę tutaj powkładać, bo na razie nie będę pił. O, ta mikstura tunelu czasoprzestrzennego ma fajny ten efekt. Nie wiem, czy czytałeś, Przemek Punio.
Nie, a co ona robi?
Teleportuje do innego gracza, to jest jedynie w multi chyba się trafia.
Mhm.
A właśnie, masz tutaj +1 do obrony. Załóż sobie.
Co to?
To są kajdany, które wypadły z jakiegoś zombiaka.
Aha. A gdzie to się zakłada?
Prawym przyciskiem na to kliknij, to się założy, a generalnie to się zakłada w akcesoria.
A, tam, okej.
Będziecie zwiedzać jakąś mapę, czy... Bo ja to na razie zbuduję troszkę... Chociaż wiecie co, może tym się zajmę w nocy, a teraz można
A jak się
No, możemy
pozwiedzać trochę map.
buduje?
eksplorować.
Szkoda, że nie Eder, wtedy byłby chociaż fajny tekstami rzucał. Ta.
Jak się buduje?
Na razie nie buduj, teraz będziemy burzyć, ścinać drzewa.
No to ja odkładam to drewno, bo mi nie jest potrzebne.
Rafał, podobały ci się teksty Edera?
A możesz... Pewnie. Szczególnie ten o niezłomnym, który był w przedostatnim odcinku.
Eder swojski chłop. <laughs> Tak, on niezłomnym.
Możesz Neverland wziąć żołędzie i sadzić drzewa. My będziemy
Tak.
No super.
niszczyć, a ty będziesz zasilać.
Świetnie.
My będziemy ścinać, ty będziesz sadzić.
Wspaniale.
Dałem ci te żołędzie, nie musiałeś wracać.
Teamwork.
Tak, ale ja miałam tam jeszcze swoje.
A to i tak... A i tak nie ma chyba tyle miejsca, żeby te wszystkie zasadzić. No ale jak znajdziesz.
A gdzie ja mogę sadzić?
Na ziemi, na trawie, tam gdzie trawa rośnie.
Niezłomny Rasputin.
Ale tam, gdzie nie będziecie chcieli budować, no.
No to wyrwiemy po prostu.
Tu mogę?
Możesz.
Blejem.
Zrobimy coś takiego i po problemie.
Blejem, blejem, blejem.
Ja się idę na pustynię przejść.
Nie niszcz! Zostaw moje drzewka!
Idziesz?
Rafał, ten chyba miecz z kaktusów, on chyba miał troszkę większy zasięg od tego.
O, jest bardzo dobry na początek, to warto, myślę.
No.
Też
Kaktusman. A skąd wziąłeś kaktusa?
z pustyni. Ale to trzeba znaleźć pustynię.
O.
Zauważyłem, że jak się zmienia biom, to się zmienia kolor wody.
Czego kolor? Tła?
Kolor wody. Czy coś?
A, wody. No.
Nie mogę tutaj wejść. Bo
Wziąłeś linkę?
Zabiłam.
idę sobie i woda jest niebieska, potem zmienia się biom i nagle woda się robi żółta.
O, drzewo wyrosło. Nie wiedziałem, że wyrosną, jak zasadzisz je tak gęsto, ale wyrosły i to fajnie.
Właśnie miałam się o to pytać.